Widzowie, dzisiaj pokażę Wam moje gazetki. Będę to tak szybko robił, pokazywał po prostu, jak one wyglądają, a nie będę ich jakoś mocno opisywał, skąd je mam. Po prostu, ale dobra, zaczynamy. No. Jak się da, to pokażę cenę, bo nie na wszystkich jest. Tutaj jest taka gazetka. Czy to nie jest przypadkiem ta najnowsza? Chyba nie, to jest inna. Macie cenę. Lecimy dalej. Taka gazetka 23 zł, więc dosyć potężnie. Teraz mamy tą, no najnowszą. Cena to jest 23 zł. No myślę, że spoko. Figurki też niedługo Wam pokażę. Mamy tutaj Garmadona, bardzo drogą figurkę, 20 zł. Lecimy dalej, bo jest tego mega, mega dużo. O, to jest nowa gazetka, najnowsza moja. Trzy dyszki. Mroczny Władca i Lloyd wpadł. Dobrze. Tutaj mamy Strażnika Gromu. Cena to jest 15 zł, więc myślę, że tanio. Tanio, na razie najtańsza chyba. Tu mamy 15 zł, Strażnik Maraj. Staram się, żeby było 8 minut, ale zawsze to się może nie udać. Tutaj cena 20 zł. No taka gazetka, komiks. Ja ogólnie Lego gazetki mam od 2020 do 2024, więc myślę, że to jest mega spoko. No i dobra, bierzemy kolejną gazeteczkę. Mamy taką z Polerikiem. Ja w ogóle mega lubię Lego, najbardziej to lubię Lego Ninjago. Wczoraj sobie kupiłem dwie saszetki Dungeons and Dragons. Wypadł mi czarownica i wampir, więc spoko. Tutaj mamy cenę 20 zł. Dalej. Tu mamy tutaj taką też komiks, taki podwodny. Tutaj cena 20 zł. Sorry, że muszę tak zbliżać trochę bardzo, ale ja jakby co, ja się patrzę w telefon. Dobra. Jej, poleciało mi na plecak. Dobra, 15 zł. To mam z takiego Big Packa. Nie wiem, jak to się nazywa, że są dwie losowe figurki i tam jakieś gazetki do nich. Tutaj mamy z kryształowego tego. Z kryształowego mam dosyć niewiele, bo ja wtedy mało zbierałem. Tak samo jak z Dragon's Rising z sezonu pierwszego nic nie mam, z drugiego mam, z pierwszej części mam jedną, właśnie tą z tym duchem. Ale z drugiej już mam troszkę, troszkę więcej, bo mam, nie wiem, zaraz się sami dowiecie. No to tutaj taka gazetka, cena tutaj to 20 zł. No to myślę, że Niezła. To mam też z Big Packa. Tutaj cena 20 zł, to też jest kryształowego. Ja wam ogólnie nie będę pokazywał w środku, no bo to by było trwało godzinami. Ja mam najwięcej z tego Ninjago, ale mam też parę z innych serii. Więc też sobie omówimy. Tutaj mamy taką wydanie specjalne. Ja ich nie kupuję według mnie. Teraz za 40 zł się nie opłaca. Mam tylko dwie takie za, albo trzy za 40 zł. Jak były po 30, to jeszcze coś tam kupowałem, albo po 25. No po 20, ale to już stare czasy, no bo to jest z 2021. Tutaj 20 zł. To tyle co to. No to niezła różnica. Dobra, tutaj myślę, że jedna z tańszych gazetek, 15 zł, z takim Vangelisem. Moja chyba najtańsza gazetka kosztuje jakieś 13 zł, ale wtedy się mega opłacało je kupować, bo jak były po dychu. Teraz tego już jest drogie niestety. Dobra, tutaj mamy gazetkę z Lordem Rasem za 23 zł. To jest Dragon's Rising, to jest. Nie będę wam zdradzał, bo pewnie dużo z was też chce kupić tą gazetkę z Rasem, bo według mnie to jest bardzo fajna figurka, mam ją. Koszt to 23 zł. No ale ciężko już kupować te stare gazetki. Tutaj koszt 15 zł. To nie wiem w sumie, to chyba sobie tata mi kupił. Mamy tu bardzo fajną Niję, tylko ja zgubiłem jej płetwy. I ja tą Niję tak uwielbiam, bo my gramy ogólnie z kolegami, że mamy takie działo Lego. Poczekajcie, ja wam pokażę. To jest tak, nie, nie tutaj, nie tutaj. Ale tu jest moja budowla fajna, nie? Tam jest auto, tam są moje ludziki Lego. Ale ich nie zdradzam, bo ja mam takie działo, patrzcie, z zestawu Smocza Bitwa Kaja i my sobie celujemy albo rzucamy piłką, bo ja mam duży dom dosyć, więc po prostu tak sobie robimy. To jest mega fajna zabawa. I tam Nia cały czas unika, cały czas. Bo tam wybieramy dowódcę i zastępcę. To jest jak zbijak, tylko że strzelamy albo celujemy piłką. Dowódca tracisz 3, zastępca tracisz 1. Dobra, bez zbędnego przedłużania kolejna gazeteczka. Tutaj dosyć świeża gazetka, koszt to 30 zł. Bo ona jest chyba z jakiegoś października. Pamiętam, że tata poszedł do banku i właśnie przechodziliśmy przed Żabką. I ja sobie tam weszłem i stwierdziłem, że ją sobie kupię. To w ogóle był dzień szkolny, to był wtorek jakiś, ale nie wiem. No koszt już mówiłem, dobra. No myślę, że jak za 30 zł to lepiej sobie kupić taką niż z puszką, bo te z puszką się kompletnie nie opłacają. Tutaj jest cena. Nie ma ceny. Więc tutaj wam nie podam ceny, bo nie znam. Dziwne, że tutaj nie ma podanej ceny. No ale tu taka gazeteczka. Nic specjalnego, pomijamy. Tu pierwsza gazetka inna. Tutaj mamy gazetkę z Dreamsów. Tu nie wiem, czy będzie cena. Jest! 17,99. Z tych tutaj. Zobaczyć, coś mam. Jedną mam.
Jedną mam. Słabo. Dobra. Dreamsy, spoko. Tutaj to było dodatek w jakiejś, pamiętam, gazetce Ninjago. Dali za free w ogóle. Nawet tu jest chyba napisane. Bezpłatny komiks, więc jednak to jest moja najtańsza rzecz, bo kosztowała dokładnie 0,0 zł, 0 zł, 0 groszy. O, tu jest ta baba z tamtego. Dobrze, no to myślę, że jak za darmo to spoko. Oj, pokazałem kubkę, nie chciałem wam tego pokazywać. Tutaj mamy z Polerikiem, z taką limitką Kaja. Ja w ogóle karty też zbieram, ale ja nie zrobię przeglądu kart, bo mam tego za dużo. To by to na pewno trwało 2 godziny i bym się jedną ręką nie wyrabiał. Musiałbym co chwilę robić cięcia i wyjmować, a jak to tego nie... Ja mam tyle tych kart, że jak wyjmę, to już nie włożę, bo mam ich tak tyle. Bo po prostu mi się nie mieszczą pod jednym numerkiem, bo jak jest ten sam numerek, to ja kładę pod ten sam numerek. Nie wiem, czy wy rozumiecie w ogóle, co ja mówię. No bo to trochę nie ma sensu. A, i tamta gazetka tutaj nie ma ceny. Ta ma. To jest gazetka z 2020, więc soczyście. 20 zł. To jest taki komiks i on jest mega, mega długi. Widzicie, tu 50 stron ma. Ale za dużo nie zdradzam. Kolejna gazeteczka. Tu mam z W i z Garmadonem. Jest spoko, ale nie jakoś mega. Dobrze. Kolejna figura, gazeteczka. Tutaj mamy z duchem. Ja go nazywam Duch Toporek i Arin. Teraz ten Arin ma u mnie ten, jak to się nazywa? Naramiennik z takim mieczem. Nie wiem, jak to się nazywa. I tu w ogóle jakiś nie wiadomo skąd wzięty komiks o Akicie. I bardzo on jest pogięty to w ogóle. Nie patrzcie, bo nie wiem czemu, ale mi się to tak pogięło. Ja nawet nie wiem, co ja z tym zrobiłem, szczerze. Chyba to już po prostu tak było. A, i koszt tamtej gazetki to był 25 zł, a tej 40. Kupiłem ją tylko dla Arina, bo Arina nie miałem wtedy. Wtedy zbieram wszystkich ninja, już w sumie wszystkich mam, więc congratulations. Tutaj mamy 20 zł. Taka gazeteczka. No już powoli kończymy, już powoli kończymy. O, tego mam w ogóle duplikat. To mam w ogóle drugie. Tu nic wam nie pokażę, bo to jest szafka Lego, widzicie? Mam drugie. A tam są moje karty. I platyny widać. 6 mam platyn, bo ostatnio się wymieniłem. Za powtórkę z najnowszej serii. Platyn, za limitki. No tutaj koszt, tu nie mam chyba kosztu. Tam może mam. Czekajcie.
Nie, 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 nie mam. Nie mam kosztu. Dobrze, to koszt to jest nie wiadomo jaki. Kolejna gazeteczka to jest z Richim. Koszt to 15 zł. To jest z Big Packa. Rok 2020. Numer 11, czyli prawie 21. To było chyba z listopada. Poleciała. Kolejna gazeteczka to jest taka z Jayem i Eizorem. Eizorem. Nie wiem, jak to się czyta. Figurek jeszcze nie robię, bo dostanę trochę na święta, dopiero zrobię na nowym roku po prostu. Po nowym roku, w styczniu postaram się. Wiem, że tego będzie dochodzić, ale trudno. Tamten koszt, nie wiem, czy powiedziałem, 20 zł. Tutaj koszt 40 zł. Kupiłem to dla fajnej figurki Pixel. To jest gazetka z 2023. A ja ją kupiłem miesiąc temu. Więc no z rokiem opóźnienia. Tyle powiem. No i dobra. A, tu mój plecak szkolny. Dobrze. Tutaj mamy taką gazeteczkę. Cena to 17 zł. Ona jest całkiem spoko, taki komiksik. Ja lubię ją kiedyś te komiksy. Teraz to ich kompletnie nie kupuję. Tu mamy kolejny. Ten akurat kupiłem, bo chciałem tą fajną figurkę. Ona mi się zawsze podobała i nie miałem. Tu mamy jakiś Ronin szuka ninja. Cena, ja pamiętam, że tu jest 23 zł. Tutaj mamy 20 zł z taką figurką. Ja nazywam go to świnka maska, ale nie wiem, jak on się nazywa. Strażnik Gromu, o. No ale nic jest świnką maską. Tu mamy 20 zł. Tutaj, tam ta cena jest taka sama. To też taki podwodny z panem kalmarem. Ja tam staram się za dużo nie zdradzać, ale jak troszkę pokażę, jakie są komiksy, bo może kogoś zainteresować. Teraz mam taki Czas węży. Myślę, że spoko. No nie jest zła. Nie jest zła, bo dużo tych figurek pogubiłem, bo dostałem trochę od kolegów. Tu chyba była ta figurka, ale nie wiem. Nieważne. Mamy tu komiks z 2020. Normalnie to się pojawiło z jakimś 2018, czyli w przeliczeniu ja miałem 5 lat. Kiedy powstały te komiksy. To jest 2020, bo oni to wydają z opóźnieniem jakimś chyba paru lat, ale nie wiem. Dobrze. Kolejna gazeteczka to jest taka Ulubieni wrogowie. Tutaj mamy taką figurkę Kaja, która myślę, że jest całkiem spoko. Mam ją, nazywam go Kai Ninja. Ja w ogóle mam jakieś w ogóle dziwne nazwy tych wszystkich figurek. Tu mamy kolejną gazetkę Prosto w ogień. Teraz zaczyna się nam troszkę taka wersja innych gazeteczek. Takie są. I tu mamy inną gazetkę, bo mamy taką z Lego City. I ona, ja myślę, że jest mega, mega spoko. Dostałem ją od Maćka i Klocki.
Na spotkaniu. Dobrze, kolejna gazetka, tu już wracamy do zwykłych Ninjago. A, i tam ceny to ciężko powiedzieć. Nie wiem, jakie tu są ceny. Dobrze, tutaj mamy cenę 15 zł. Tu jest taka fajna figurka Lloyda. Dobrze, i teraz ostatnia gazeteczka. Taka, kaszle ona 20 zł. Taka z Wu i Garmadonem. To chyba nawet ja ją kupowałem, nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam. Dobrze. To już koniec. Nic nie mam. No, myślę, że ta kolekcja jest dosyć liczna. Przybliżę wam. Myślę, że nie jest zła, ale mogłaby być większa. Tam Lego City sobie w ogóle leży. Dobrze. Oj, nie tak, tak nie miało być. Tak miało być. O. Dobrze, żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!